3, 2, 1. Ile prezentów! Znasz, co tu...
No, gdzieś tutaj miałam.
Telefon? Dobra.
Ale no nie w symbol, mówiłam, nie w symbol. Już za chwilę walentynki, święto zakochanych, święto wszystkich tych, których ogarnęła miłosna gorączka. A ta, jak się okazuje, może oczywiście spowodować motyle w brzuchu, ale może też sprawić, że w naszym portfelu pojawi się więcej pieniędzy, a wtedy zorganizowanie wymarzonej randki będzie dużo, dużo łatwiejsze. O czym mówię? Oczywiście o naszej gierce Miłosna Gorączka, w której można wygrać nawet 150 tysięcy złotych. Mówię prawdę, nie czaruję, nie śmiałabym, bo akurat mój dzisiejszy gość czarowaniem zajmuje się zawodowo i całkiem niezły z niego czaruś. Kto to taki? Oczywiście Czarek Czaruje. Czarku, jak to u ciebie było z tą zajawką na iluzję?
Dziadek pokazał mi pierwszą sztuczkę, gdy miałem 10 lat. <coughs> Nie tę akurat, ale podobną, z pierścionkiem wtedy.
O. Mhm.
No i po prostu zakochałem się w iluzji od pierwszego zaczęcia tego numeru i od jego historii, w których opowiadał, jak to nie dostawał wiele rzeczy za darmo dzięki jej pasji do magicznych sztuczek.
No to może już na dobry początek jakąś tutaj sztuczkę byśmy pokazali. To znaczy pokazali, ty byś pokazał, no ja nie będę pokazała.
Mogę ci... <laughs> Możesz ty pokazać, ale możemy zacząć od tej, którą mi pokazał właśnie, gdy byłem bardzo młodym chłopakiem.
<laughs>
I to była sztuczka z pierścionkiem, wtedy z jego obrączką.
Okej.
Dziś mamy taki oto pierścionek. Jeśli zwrócisz uwagę, on jest na prawym palcu, ale jeśli odwrócimy tę uwagę, to on przeskakuje na drugi palec.
Mhm.
I to wydaje się niemożliwe, ale tym razem na co dzień tego nie robię, ale tak jak dziadek wtedy zdradził mi ten efekt, bo go bardzo prosiłem, zobacz, na czym polega iluzja.
A jednak.
Tak naprawdę palec wkładam na środkowy palec i w grze biorą udział trzy palce i w momencie, gdy macham nadgarstkiem i całą dłonią, po prostu zamieniam palce.
Mhm. No wiesz, no teoretycznie proste, ale jednak ta płynność ruchów tutaj dłoni, no to skomplikowana sprawa.
Paradoksalnie nie jest to proste, tak? Wystarczy spróbować sobie pokazać te palce na zmianę. Nie jest to najprostsze dla pierwszego wykonania, ale no, jak w każdej iluzji to praktyka czyni mistrza.
Nie jest. Mhm.
Już pokazałem Ci ten numer. Wiele lat później... O, mam takie sznurowadło w kieszeni.
Rozumiem, że zawsze przy sobie nosisz sznurowadło.
Oczywiście, a Ty nie?
To mam. Czasami w bucie, czasami w kieszeni.
<laughs> Tak jest. I później dalsza część numerów. Możesz się sprawdzić w ogóle, czy jest na pewno...
Czy właśnie nie ma jakiegoś oszustwa?
Czy nie jest oszukany, czy to jest najzwyklejsze sznurowadło.
No dobra, no.
Ten sygnet również możesz sprawdzić śmiało, czy jest na pewno normalny.
Wygląda jak prawdziwe. Czy nie ma tutaj jakichś ukrytych... No wydaje się na normalny również.
Jest ok. I tak, i to była pierwsza część tego numeru, ale ja później z tym samym sygnetem poszedłem do dziadka i mówię, patrz na to. Do środka tego sznurowadła wędruje ten oto pierścionek. Raz, dwa.
I przenika. I mój dziadek już nie wiedział, jak to wytłumaczyć. On miał taką teorię, że może robię jakieś specjalne przyłożenie, więc mu pokazałem to raz jeszcze, żeby sprawdził, czy na pewno trzyma się ten pierścionek. Jakbyś mogła zobaczyć, czy się trzyma, czy nie ma żadnych tutaj właśnie oszustw.
No właśnie. Tak.
I do dziadka mówię, patrz dziadek na to. Do mojej lewej dłoni wędruje ten oto pierścionek tutaj. 3, 2, 1. What? I on już właśnie zrobił takie same oczy, dokładnie ten sam widok. <laughs> I mówię do niego, patrz z powrotem. 3, 2, 1. I wraca na to samo miejsce.
No, to jest taki moment, że nie potrafię tego wytłumaczyć.
No mój dziadek też...
Bo w początkowej fazie wydawało mi się, że po prostu nie włożyłeś tej sznurówki całkiem do środka, ale teraz już w tej drugiej fazie
<laughs> Tak, właśnie później musiałem to wytłumaczyć dokładnie. I mój dziadek też nie był tego w stanie wytłumaczyć i najlepsze była jego reakcja, kiedy pierwszy raz on nie wiedział, jak wykonałem jakiś numer, gdzie on się pasjonował iluzją i to było...
czułeś taką dumę.
No nie, no coś niesamowitego, po prostu kocham to uczucie.
A uczenie się tych sztuczek to zawsze przychodziło ci z łatwością?
Miałem dużą determinację, ponieważ byłem takim bardzo nieśmiałym chłopakiem w wieku 10-12 lat i ta iluzja pomagała mi dotrzeć i stać się człowiekiem, który był wreszcie w centrum uwagi.
Mhm.
Pierwszy raz w życiu, dlatego miałem dużą determinację i myślę, że przychodziło mi dzięki temu to z łatwością, nie?
A jest też trochę tak, że mając takie umiejętności, na przykład, nie wiem, podrywałeś dziewczyny, tak, bajerując je trochę w ten sposób?
No. Ależ oczywiście. <laughs>
Ależ oczywiście! No ale no przecież to dziwne, gdybyś mi powiedział, że nie.
Ale bo to magia to życie na kodach, ja zawsze będę o tym mówił. Nawiązać relację z kimkolwiek jest o wiele łatwiej i tak swoją narzeczoną, którą poznałem jeszcze przed całym sukcesem w internecie.
Aha. Czyli przed nią też zrobiłeś taki show, że ona już nie mogła, wiesz, pójść w innym kierunku.
Tak. Dokładnie, <laughs> dokładnie. Trochę tak to wyglądało. Ona była w ogóle w tym towarzystwie gdzieś tam artystów ulicznych, tak się poznaliśmy z moją narzeczoną, przez mojego byłego menadżera, więc znała trochę numerów.
Aha.
Było ją zdecydowanie trudniej zaskoczyć i dokładnie.
No właśnie, czyli wysoko zawieszona poprzeczka.
I myślę, że dlatego mi zaimponowała, że nie było tak łatwo jej zaskoczyć, ale nawet nie tylko numery telefonów i tak dalej, jako małolat sobie wyrywałem <laughs> za pośrednictwem sztuczek, ale tak wyglądała całe moje życie.
Czarku, ty gdzieś w mojej głowie funkcjonujesz jako taka osoba, która zajmuje się tym od zawsze, która pokazuje się wszędzie, że potrafi zrobić tak naprawdę każdą sztuczkę.
Mhm.
Czy w tym świecie iluzji jest jeszcze coś, czego nie potrafisz, czego chciałbyś się nauczyć?
Naprawdę znam wiele numerów i ciężko mnie zaskoczyć, jak oglądam zagraniczne pokazy i tak dalej. Już mniej więcej wiem, na czym to wszystko polega, więc na pewno jest trudno mnie zaskoczyć, ale mam takie marzenie, aby robić wielkie pokazy, na które będą przychodzili moi widzowie i chciałbym bardzo mieć takie show, spektakl niczym David Copperfield w Las Vegas.
Mhm.
On cały czas występuje i przychodzą goście na jego stricte pokaz. No to jest coś, myślę, że marzenie każdego iluzjonisty, żeby dojść do takiego etapu, kiedy co weekend masz zapełnioną salę. To jest coś na pewno wyjątkowego.
Czarku, mam wrażenie, że o tych wszystkich trikach to moglibyśmy rozmawiać cały dzień, ale chyba czas najwyższy zagrać w gierki. Co ty na to?
No, bardzo chętnie.
Co, zapraszam cię do miłosnej gorączki, jakkolwiek to nie brzmi.
Uuu. <laughs>
No to będziemy grać. Gdzieś tutaj miałam telefon, tak?
Telefon?
I co?
No wypadałoby zagrać na telefonie, nie?
Tak, na te.
Może tutaj? O.
Wow, ale to tak sprytnie zrobiłeś, tak?
No, jak to magik.
To co, gramy?
No już się nie mogę doczekać.
To klikaj.
Dobra.
Mhm.
Okej.
Ja już widziałam, że wcześniej grałeś w gierkę, czyli rozumiem, że doskonale znasz zasady.
No zasady są proste. Wystarczy trzy takie same symbole, no i po prostu wygrywam, nie?
A przepraszam, że skąd się wzięły te karty?
Nie wiem, mam nadzieję, że pojawią się te symbole tak samo tutaj.
Czyli, że będą różyczki, no dobra.
Mam ochotę bardzo na te różyczki, tak.
Okej, okej.
Patrz, są, ale nie tym razem ja do ciebie.
Ale jeszcze nie, jeszcze nie.
Ile prezentów! Zobacz, co tu się dzieje.
No, było trochę tych prezentów.
Uwaga. Patrz. A!
A, no słuchaj, były truskaweczki, jest wygrana, wszystko się zgadza.
Ładnie. To nie różyczki, ale jest wygrana, to jest najważniejsze.
Prawie jak różyczki. No to skoro zagraliśmy już w gierki, to może teraz czas na wyzwanie.
Ale mam coś dla ciebie jeszcze przed tym.
I jeszcze jakaś sztuczka?
Tak.
Nie mogę się doczekać. Czarku, to co tam dla mnie masz?
<laughs> Zobacz tutaj. To jest dla ciebie.
Okej, dziękuję już.
<laughs> Nie, ale mam coś jeszcze.
<laughs> Okej, czyli co, tutaj muszę
Zobacz, mam tu kawałek chusteczki. Jakbyś mogła odpalić ten ogień dokładnie.
Dobra, i...
Śmiało. Tutaj. O.
Jest!
To dla ciebie.
Wow!
Lubisz róże? Tyle gadaliśmy o tych różach, że wiesz.
Tak, to... Nie no, to było naprawdę bardzo efektowne.
No.
Aż teraz nie wiem, czy będę w stanie wytłumaczyć zasady <laughs> dzisiejszego wyzwania, ale postaram się. Czarku, mam tutaj dla ciebie 10 kart, bo będziesz po prostu rzucał kartami. No, znasz. Są róże, są. Wszystko się zgadza. Tutaj jest nasze serce. Jedyny haczyk jest taki, żebyś nie trafiał w symbole.
Tym razem nie trafiać symboli.
Tym razem nie.
I mam trafić w serce, żeby się najlepiej wbiło.
Tak, tak, żeby się wbiła ta karta.
Okej, to jest wyzwanie.
Tak, naprawdę? No to wszystko się zgadza.
Ale spróbujemy.
No chodzi o wyzwanie, jest wyzwanie. No to dobrze, to zapraszam. Proszę sobie tutaj stanąć.
Odległość jakieś 3 metry.
Czy jest na to jakaś taktyka?
Po prostu trzeba przed siebie, nie?
Mhm, no dobrze.
Ja kartami rzucałem, ale w takie wielkie serce nie rzucałem. Nie mogę w te symbole trafiać, tak?
Dokładnie tak. W symbole nie trafiamy, czyli najlepiej gdzieś tutaj w środek serca.
Dobra. Dobra, to będzie misja.
Wow!
Dobra, udało się trafić w serce.
Tak. Teraz udało się we mnie.
<laughs> Prawie tak. Uwaga. Ale weszło, co?
Wow! No dobra, jedna weszła. Jeszcze lecimy dalej.
Dobra. Uwaga, ale tak naprawdę głęboko, to musi dobrym kątem się wbić po prostu. No ale zobacz, jaki cel, jak obok siebie, nie?
Wow! Jest, jest. Tam jest jakieś dobre miejsce. Tam jest jakiś dobry vibe w tym sercu.
No, ja tam celuję w takim razie.
Ale no nie w symbol, mówiłam, nie w symbol.
Dobra? No widzisz to, bo mi się mylą gry. W gierkach wiem, że trzeba trafiać te symbole, nie?
No okej, to... Tak, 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 ja rozumiem, namieszałam.
Ale weszło! Idealny środek.
Wow!
Przebite serce.
Czy będzie jeszcze czwarta karta?
To była taka pechowa, nie? Bo bym dostał.
Tak.
Ale celowałem, żebyś ty nie dostała, no nie?
Właśnie mam wrażenie, że tak celowałeś tutaj w prawą stronę mojej twarzy, ale okej, okej.
No.
No ja myślę, że trzy karty w sercu to jest naprawdę bardzo dobry wynik.
Bo trzy symbole miały być, no to wiesz, obok siebie.
Jak celuje Czarek, ja Wam tego nie zagwarantuję, ale zagwarantuję Wam specjalne promocje na lotto.pl i w naszej aplikacji LOTTO. Czarku, mam nadzieję, że się dobrze bawiłeś.
No z tobą te gierki to zawsze wiesz.
No <laughs> oczywiście, że tak, także bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję za przyjemne ugoszczenie w tym studiu.
A potem się jeszcze zastanowię, może kiedyś zrobimy ten numer, że ja tam będę stała.
Albo cięcie asystentki. Mam taki numer na pokazie.
O, to jest dobre, ale teraz tak sobie myślę, że jednak dobrze się nie zgodziłam, bo akurat miałabym tu stać, gdzie trafiłeś.
Na pół. No bo ja to ćwiczyłem cały czas, żeby trafić właśnie w ciebie.
Dobrze. Dobrze się stało. Dziękuję Ci bardzo, Czarek. Moi drodzy, jak zwykle życzę Wam wysokich wygranych i życzę też zdrowia. Jeśli ma się pojawić jakaś gorączka, to niech będzie tylko z miłości. W nasze gierki możecie grać na stronie lotto.pl oraz przez naszą aplikację. A na backstage'u Czarek zdradził mi pewną sztuczkę, pewien trik. Jeżeli dacie nam suba, to stanie się coś wow, niesamowitego. I co? Zrobiliście to? No i pięknie, jesteście teraz naszymi subskrybentami. Ode mnie to tyle, do zobaczenia, pa!